Buenos dias, dzień dobry. Conrado Moreno, witam w programie Piękniejsza Polska w Unii Europejskiej, programie o funduszach unijnych, które w najbliższych latach będą zmieniały Polskę. A dziś zabieram Was do województwa świętokrzyskiego, które przyciąga turystów i inwestorów hasłem Świętokrzyskie czaruje. Ciekaw jestem, czym Kevin został oczarowany.
Na początek Kevin uległ urokowi damy z łasiczką i magii innych dzieł Leonarda w Centrum Nauki Da Vinci.
No.
W Chęcinach urzekł go zamek, więc przystał do rycerzy i razem z drużyną wyruszył na rynek. Potem odpoczywał. Aktywnie.
To musimy teraz troszkę więcej siły włożyć, bo płyniemy pod prąd.
Tak, bo jesteśmy pod...
Na spływie białą nidą czuł się jak ryba w wodzie. Grając w paintball zwyciężył.
Ale po kolei. Kevin, ¿dónde te has metido? Gdzie cię licho poniosło?
Kevin odnalazł się w Podzamczu Chęcińskim w Centrum Nauki Da Vinci.
Gdzie jesteś? Jesteś, ty jesteś tu. Dobra. No. Już mam selfie z Leonardo da Vinci i on już jest w internecie.
Historia łączy się tu z przyszłością. Zwiedzający mogą podziwiać trójwymiarowe modele projektów Leonarda, który próbował między innymi skonstruować maszynę latającą. Uwagę przyciągają stanowiska interaktywne. Wystarczy dotknąć odpowiednie miejsce i dama z łasiczką jak żywa. Koniecznie trzeba zobaczyć ostatnią wieczerzę i wziąć udział w eksperymencie odsłaniającym tajemnice przyrody.
Na dzisiejszych zajęciach pobawimy się z substancją, która się nazywa perhydrol. Ktoś słyszał, co to jest perhydrol?
Ja wiem, ja wiem.
Cześć! No to powiedz, Kevin, co to jest perhydrol?
To jest płyn, który jest dużo, dużo więcej mocniejszego od wody utlenionej.
Tak jest, dziesięć razy mocniejsza woda utleniona. Wykorzystamy go do doświadczenia, które nazywa się ciuchcia. Wlewamy perhydrol do naszego cylindra.
Ile?
Tak mniej więcej dwieście dziesięć mililitrów. Kevin teraz wrzuci jedną tabletkę nadmanganianu do środka cylindra.
Tak jest. Wow.
Czary mary i z cylindra bucha piana.
A teraz już wiem, dlaczego to nazywa się ciukcia. Co pan rektor robi tutaj w tak oficjalnym stroju?
Przyznam, że po raz pierwszy jestem w tym stroju, w tym budynku, ale to z uwagi na szczególne okoliczności, bo właśnie dzisiaj wręczaliśmy dyplomy na zakończenie nauki w roku akademickim w Uniwersytecie Dziecięcym.
Jak to stało się tak, że tak wielki centrum edukacyjny powstał w tak małej miejscowości?
To akurat inicjatywa Urzędu Marszałkowskiego i Regionalnego Centrum Naukowo-Technologicznego, przedsięwzięcie, które Powstało w ramach funduszy unijnych, które wiele zmieniły w naszym regionie. Natomiast uniwersytet jako taki współpracuje blisko z tą instytucją, bo jak nie współpracować z miejscem, gdzie jest miejsce dla technologii, dla nauki i dla popularyzacji nauki. Liczymy na to, że ci młodzi, którzy tutaj zgłębiają tajniki nauki przez zabawę za kilka lat albo za kilkanaście, zostaną studentami naszego uniwersytetu.
I być może rektorami.
Być może.
Kevin, choć wciąż temu nie dowierza, cofnął się w czasie do średniowiecza i przybył na zamek w Chęcinach, by wstąpić w szeregi rycerstwa.
Patrz panie, ja widzę, że wasz zamek żyje.
Żyje, żyje, a to dzięki funduszom europejskim udało się odnowić zamek, udało się założyć drużynę rycerską, troszeczkę ją wyszkolić, czyli możemy i potańczyć, i powalczyć, i pobawić się. I mamy nadzieję, że będzie coraz więcej turystów nas odwiedzać i z Polski, i z zagranicy, przyjeżdżać, żeby oglądać te wspaniałości.
Ogień!
Tymczasem pod górą zamkową na chęcińskim rynku gromadzi się gawieć. Dołączają szykowni rycerze, dawni i współcześni.
Patrz panie, co tu się dzieje dzisiaj? Czemu tutaj tylu luda?
Panie, dzisiaj jest święto Chęcin! Na te święto przyjechało wiele, wiele osób z całej Polski, aby święcić zamek, który przed nami stoi. Tu, na tym placu, potykają się rycerze z całej Polski o serce królowej.
Wiwat, rycerze!
Wiwat Chęciny!
Zrewitalizowany przy udziale funduszy europejskich rynek służy licznym imprezom przyciągającym turystów. Góry Świętokrzyskie to raj dla geologów. W licznych jaskiniach i kamieniołomach obserwować można procesy geologiczne, jakie zachodziły tu przez ostatnie pięćset czterdzieści milionów lat. W okolicy Chęcin znajduje się jedenaście gór kruszcowych, w których od wieków wydobywano rudy ołowiu i miedzi.
O. Uh. A, to jest ta jaskinia, tak?
Nie, nie. To jest nie jaskinia, to jest sztolnia, którą chcemy udostępnić turystom.
A jak zamierzacie to zrobić?
Mamy nadzieję, że pozyskamy środki unijne na to, żeby zabezpieczyć sztolnię, żeby była oświetlona, oznakowana, żeby turyści właśnie zobaczyli, jak górnicy dawniej wydobywali tutaj miedź.
Oprócz trasy podziemnej zostaną wytyczone ścieżki na samej górze Miedziance. Po wyprawie w góry łyk kultury. Obiektem zainteresowania Kevina renesansowa kamienica.
O, Niemczówka, to tutaj. Wchodzimy.
Niegdyś była to sień przejazdowa mieszczącej się obok karczmy.
Niemczówka, tak jak i inne zabytki Chęcin, zostały odrestaurowane dzięki funduszom unijnym.
I proszę powiedzieć, co tutaj było kiedyś?
O, ja pamiętam ją sprzed czterdziestu lat. Wówczas na górze mieszkali ludzie, To były mieszkania komunalne, budynek chylił się ku upadkowi. I dopiero od paru lat Niemczówka to miejsce, gdzie są odczyty, są wystawy, recitale. I na przykład dzisiaj jest piękny koncert, na który pana zapraszam.
Jezu, dzieje się coś na zamku, ja muszę działać.
Legenda głosi, że gdzieś w zamkowych lochach królowa Bona ukryła skarb, którego pilnuje jej duch w postaci białej damy. Co zdziała teraz Kevin, nasz James Bond?
Nazywam się Eiston. Kevin Eiston.
Agencie Eiston, misja wykonana, czekaj na kolejne zlecenie. Ja chcę poznać Chęciny. Witamy serdecznie panią Grażynę Barwinek. Jest pani miłośniczką ziemi chęcińskiej i nasz ekspert od funduszy europejskich Daria Kubiak. Pani Grażyno, jest pani mieszkanką Chęcin, czyli chęcinianką. Proszę mi opowiedzieć, jak Chęciny się zmieniały na przestrzeni ostatnich lat?
Chęciny, kiedy możemy obejrzeć je jeszcze na starych filmach z lat pięćdziesiątych, to miasteczko, o którym mówiło się, że Pan Bóg o nim zapomniał.
Mhm.
Dzisiaj można powiedzieć, że Pan Bóg sobie o nim przypomniał. Dzięki środkom unijnym Chęciny zmieniły swój wizerunek. Zmienił się zamek w Chęcinach, rynki, zrewitalizowano zabytkową kamieniczkę zwaną Niemczówka. No i oczywiście powstało wielkie centrum naukowo-technologiczne w Podzamczu Chęcińskim. To są zmiany niezwykłe, takie, które na pewno jeszcze spowodują powstanie nowych produktów turystycznych, ale również są zmiany dla mieszkańców, którzy mają nowe miejsca pracy, którzy mogą również inwestować w jakiekolwiek inne um, finansowe projekty czy turystyczne projekty, ale to są również zmiany dla przeciętnego turysty, który odwiedza ten region.
Mhm. Wiemy, że apetyt rośnie w miarę jedzenia. Jakie są plany na przyszłość, na rozwój Chęcin?
Planów rzeczywiście jest bardzo dużo. Już taki jeden z tych planów jest realizowany. Jest to Europejskie Centrum Edukacji Geologicznej. W planach jest zagospodarowanie dwóch sztolni, Teresa i Zofia, i wyznaczenie trasy turystycznej biegnącej wzdłuż grzbietu Góry Miedzianka. Dalej budowanie oświetlenia ekologicznego, energooszczędnego i stworzenie ścieżek rowerowych, a także zagospodarowanie drugiego etapu historycznego miasta Chęciny.
To ambitne plany. Daria, sądzisz, że znajdą się fundusze europejskie na realizację tych planów?
Tu mamy akurat w przypadku państwa z jednej strony regionalny program województwa świętokrzyskiego, który na pewno będzie wspierał rewitalizację tych obiektów i będzie możliwe pozyskanie środków na rozbudowę chociażby tej bazy noclegowych czy poprawę infrastruktury miejskiej, która przygotuje się na przybycie turystów. Z drugiej strony mamy Polskę Wschodnią, która może wesprzeć na przykład te wszystkie inwestycje transportowe, tutaj nie wiem, ścieżki rowerowe, połączenia z innymi miastami.
By poprawić również jakość życia miasta i władze starają się, by te miasta były bardziej energooszczędne. Wy również macie takie plany.
Tak jest. Powstała iluminacja Zamku Królewskiego w Chęcinach i koniecznością wydaje się stworzenie nowego typu oświetlenia energooszczędnego i ekologicznego.
I to wcale nie jest biała dama, która oświetla raz na jakiś czas zamek, ale zupełnie poważny projekt.
Dokładnie.
Daria, czy takie myślenie wpisuje się w ideę tak zwanego smart cities?
Tak, smart cities, to znaczy inteligentne miasta, to są strategie, które pozwalają wykorzystać potencjał danej miejscowości, wykorzystać jej walory i roz-, na tej podstawie szukać jak gdyby możliwości jeszcze lepszego funkcjonowania miasta. I tu mamy różne aspekty. Możemy myśleć o, tej, o tym aspekcie energooszczędności, możemy myśleć właśnie o połączeniu tego z turystyką, jak chronić swoje miasto przed czynnikami zewnętrznymi. Tutaj takim przykładem są bramki wjazdowe do miast. Chodzi o to, żeby ważyć samochody, które wjeżdżają do miasta, po to, żeby nie przy-, nie wjeżdżały przeładowane, nie rozjeżdżały nam e, ulic. W związku z tym miasto oszczędza na renowacji znowu dróg, ma mniejszą ilość spalin, mniej korków, lepsza jakość życia w dłuższej perspektywie czasu dla mieszkańców, więc wszystkie tego typu działania możemy nazwać właśnie działaniami na rzecz realizacji strategii inteligentnych miast i Unia Europejska tego typu projekty będzie finansowała w najbliższych latach.
Daria, lubisz kajaki?
Pewnie.
A lubisz rozmawiać o funduszach europejskich na spływie kajakowym?
Poczekaj, to jest podchwytliwe pytanie.
Kevin lubi. Zresztą sama za chwilę zobaczysz.
Zapinamy, zakręcamy i sprawdzamy, czy wszystko jest ok. Ręka, ręka, noga, noga i w górę.
Ręka, ręka, noga, noga, tak?
Dokładnie.
Okej, bo brzmi prosto.
I wydaje się takie proste.
Ech. Widzisz, Konrado? Dobrze mi idzie na razie, zobaczymy. Pozdrawiam. W dół. Uff. Nie udało się, ale próbowałem.
Słuchajcie, aby wyrównać szanse, zatrudniliśmy angielskiego bramkarza Kevina.
Dziś Kevin gości u animatorów aktywnego wypoczynku. Przed nimi kolejny test. Gra z piłkarzykami na uwięzi. Skuteczna parada wymaga jednak więcej szczęścia i poświęcenia. Tylko na kibiców można liczyć jak zawsze.
I mamy wynik trzy dwa dla drużyny Kevina.
Nie mogło być inaczej. Dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą.
Marcinie, bardzo fajnie się grało, nawet wygrałem. Ale powiedz mi, jakie inne atrakcje tutaj macie?
Cieszę się, że Ci się podobało. Chodź, to Ci wszystko pokażę.
Bardzo chętnie, bardzo proszę.
W regionie świętokrzyskim nie brak malowniczych rzek, na których można organizować spływy.
Zobaczymy sobie nasz region świętokrzyski od strony wody.
Od strony wody.
Także zapraszam na dół.
Dobra. Muszę ci powiedzieć, Mateuszu, że ja czuję się jak ryba w wodzie na wodzie.
No.
To musimy teraz troszkę więcej siły włożyć, bo płyniemy pod prąd.
Tak, bo jesteśmy pod... A co za rzeka? Jak się nazywa?
No Kevin, obecnie płyniemy na Białej Nidzie.
Białej Nidzie. Ja wiedziałem wcześniej, że była jakaś czarna nida.
Będziemy dopływać tą rzeką do Czarnej Nidy. Biała Nida wpada do Czarnej. Poza kajakami organizujemy też na przykład rejsy żeglarskie. Słyszałem, że jesteś żeglarzem i masz nawet swój własny jacht na Mazurach.
Tak.
Także być może w tym roku spotkamy się na szlaku Wielkich Jezior Mazurskich, ponieważ my w tym czasie organizujemy obóz letni. Organizujemy na przykład gry miejskie. Jest taka bardzo ciekawa forma zwiedzania, w której aktywizujemy uczestników takiego wydarzenia i tak naprawdę to wszystko robimy na sprzęcie, który kupiliśmy ze środków z Unii Europejskiej. Gdybyśmy nie otrzymali środków z Unii Europejskiej, na pewno tak szybko byśmy nie wystartowali. Najbliższym planem jest pozyskanie kolejnych środków na rozwój. Dzięki temu myślę, że wzmocnimy swój potencjał, tak jak większość firm, które korzysta z tych środków. Mamy zamiar zakupić troszeczkę sprzętu, który pozwoli nam na organizację jeszcze ciekawszych wyjazdów, jeszcze ciekawszych obozów. Jak wysiądziemy z kajaka, myślę, że możemy spróbować pograć w paintball.
Tak.
Mam nadzieję, że nie będziesz miał problemu, żeby troszeczkę się postrzelać w lesie.
Wow. Fajnie.
Trzeba wszystko dokładnie sprawdzić. Zajęcia prowadzą wykwalifikowani instruktorzy.
Widzę, że jest trzeci partner w spółce.
Dokładnie spółdzielni. Założyliśmy właśnie spółdzielnię po to, żeby innym naszym instruktorom dać możliwość zarobku.
A skąd wzięliście środki na to wszystko?
Przede wszystkim musiał być pomysł. Po tym, jak znalazł się pomysł, udało się pozyskać fundusze z Unii Europejskiej. Założyliśmy spółdzielnię socjalną po to, żeby szkolić innych, żeby organizować turystykę aktywną i robić to, co kochamy. Tak naprawdę cały czas się rozwijamy. Zakupiliśmy dużo sprzętu, dużo ekwipunku i na szczęście udaje się to wszystko realizować. Mamy nadzieję, że będzie udawało się coraz lepiej.
Co to spółdzielnie daje?
Przede wszystkim możemy zatrudniać inny, innych ludzi. Po prostu mamy instruktorów, którzy nie muszą wyjeżdżać za granicę, tylko wracają do nas i tutaj mogą pracować u nas. Chociażby w tym tygodniu mieliśmy kilka realizacji, na jednej z nich potrzebowaliśmy dwadzieścia ponad osób. Na pewno będziemy aplikowali o dalsze środki, natomiast na chwilę obecną przede wszystkim potrzebujemy, żeby to się dalej kręciło. No to Kevin, nie ma co gadać, chodźmy.
Jedziemy do boju. Konrado, idę tropem kolejnej przygody.
Gra wygląda groźnie, ale nie jest niebezpieczna. Zawodnicy są należycie przygotowani. Zadbano też o środowisko. Walka, choć na niby, pokazuje, jak bardzo trzeba się zaangażować, by osiągnąć sukces.
Mam flagę!
Kevin, to chyba nie jest biała flaga, więc rozumiem, że zwyciężyłeś. Gratuluję. Daria, okazuje się, że Unia Europejska wyzwoliła w Polakach przedsiębiorczość i jesteśmy chyba bardzo aktywni.
To jesteśmy aktywni, jesteśmy bardzo kreatywni przede wszystkim. Mnie najbardziej cieszy w tego typu przykładach to, że młodzi ludzie zaczynają patrzeć na miejsce, w którym żyją i szukają takich walorów, czy to geograficznych, czy to związanych z charakterystyką danego miasta i próbują na tym budować swoją przyszłość i próbują przeistoczyć to, co widzą, w funkcjonujący biznes. Dla mnie przykład po prostu świetny, jak powinno się wykorzystywać fundusze europejskie.
Ci młodzi ludzie chcą dalej się rozwijać, czy mają szansę na pozyskanie dodatkowych funduszy?
Województwo świętokrzyskie ma możliwość skorzystania z regionalnego programu, ale oprócz tego dodatkowo mogą skorzystać z funduszy przeznaczonych na przedsiębiorczość w programie Polska Wschodnia. Dodatkowo też w tych miejscach funkcjonują, jak w każdym innym miejscu w Polsce, program Wiedza, Edukacja, Rozwój, który może z kolei pomóc odbyć stosowne szkolenia, tak, i być przygotowanym do tego, jak tego typu działalność gospodarczą prowadzić.
Ci młodzi ludzie mają pomysł i okazuje się, że realizują ten pomysł poprzez spółdzielnię, która funkcjonuje doskonale.
Tak, jest to jedna z form prowadzenia działalności, z której możemy skorzystać. I razem tworzymy po prostu działalność gospodarczą, w której korzystają też osoby, które z jednej strony mogą się w przyszłości do nas przyłączyć, wstąpić do spółdzielni, albo po prostu skorzystają na przykład na szkoleniach, a potem już będą swoją działalność prowadzić gdzieś indziej.
Co zrobić, jeśli ktoś z Państwa teraz wpadł na pomysł założenia podobnej spółdzielni?
Najprostszym rozwiązaniem będzie udać się do punktu informacyjnego, dowiedzieć się, co jest potrzebne, żeby taką spółdzielnię założyć i w jaki sposób spółdzielnia mogłaby na danym terenie skorzystać ze środków europejskich na założenie, na rozbudowę, rozwijanie się w przyszłości.
Daria, rzeczywiście czuję się oczarowany Świętokrzyskim, a ty?
Ja czuję się zaczarowana, więc właściwie możemy się już pakować z naszym sprzętem i jechać do Świętokrzyskiego.
Jedziemy. Nasza podróż dzisiaj niestety dobiegła końca. Żegnamy Świętokrzyskie, ale za tydzień poznamy inne województwo i inne ciekawe pomysły na wykorzystanie funduszy unijnych. A ja zachęcam do odwiedzania punktów informacyjnych funduszy europejskich. Ich pełną listę znajdziecie na stronie w w w kropka fundusze europejskie kropka gov kropka p l. Żegnam się, adios, hasta la vista, auf Wiedersehen.